Wsłuchajmy się teraz w Słowo Boże, które kieruje do nas Matka Boża w swoich orędziach na czasy ostateczne, które właśnie nam nadeszły. Ale wcześniej wznieśmy modlitwę do Ducha Świętego. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Kontemplacja Maryi, rozdział pierwszy, Matka Boża i Matka Nasza. Rozdział ósmy, przepraszam, punkt ósmy, przypomnienie treści orędzia z Garabandal. A oto słowa Matki Bożej skierowane do nas dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące czternastego roku. Pisz, moje dziecko, jestem tu. Moje łaski zostały rozdzielone pomiędzy wami. Poznacie je wkrótce. Ale najważniejsze jest to, że moje orędzie będzie ponownie przekazane światu. I to jest największa łaska, ponieważ rodzi nawrócenie i zwrócenie się z wiarą do Boga. Przekaż księdzu, moja córko, że jego gorliwość w odkłamywaniu tego, co zostało zafałszowane co do Garabandal, będzie mu wynagrodzona. Dla mnie, jako dla matki, najważniejsze jest to, aby moja łaska, z którą przychodzę na miejsce objawień, została wykorzystana. Zawsze jednak zależy to tylko i wyłącznie od wiary.
Sama dobrze wiesz, że cała Ewangelia świadczy o tym, że cuda nie dokonują się bez wiary. Bóg zawsze oczekuje na wiarę, aby dokonywać cudów. Dlatego brak cudów oznacza brak wiary. Trzeba jednak również pamiętać, że Bóg dokonuje wielu cudów, które nie są od razu widoczne, bo są cudami duchowymi. Bardzo się cieszę, że moje orędzie zostało powtórzone i przypomniane ludziom. Ja sama zrobiłam już tak wiele. Potrzebuję pomocników w świadczeniu o prawdzie. Nie lękajcie się mówić prawdy, choćby was to wiele kosztowało. Nie mam czasu do stracenia, a ponad wszystkimi waszymi czynami i zamierzeniami czuwa zawsze Wszechmogący Bóg, który płonie gniewem przeciwko grzesznej ziemi i łagodnieje, widząc wierność i miłość tych nielicznych, którzy nie utracili wiary. Liczy się tylko to, jak wasze czyny i słowa przedstawią się przed Jego obliczem. Nie zwracajcie uwagi na opinię świata, bo cały świat jest przemijający i nie będziecie musieli znosić jego sądów na wieki, ale sądy boskie są wieczne. Pamiętajcie o tym, aby wasza wiara była stała i szczera. Przychodzi na was czas opowiedzenia się za prawdą. Nie możecie się ulęknąć. Należy wam dokonać wcześniej wyboru. Czy wolicie mieć po swojej stronie opinię świata, waszych przyjaciół, rodziny, mediów i opinii publicznej, czy raczej wolę Boga i wsparcie całego nieba? Musicie dokonać teraz tego wyboru i nie wolno wam zawracać z drogi, która prowadzi ku wiecznej chwale. Jeśli wybierzecie chwałę Bożą, na ziemi poniesiecie klęskę. Ale to tylko pozorna klęska. Wszystko to ulegnie zmianie, kiedy światu ukaże się prawda. Pamiętajcie, że świadczyć o prawdzie i walczyć dla niej możecie teraz. Później będzie już za późno.
Wykorzystujcie każdą chwilę, aby udowodnić Bogu swoją niezwruszoną wierność i oddanie. Wiara musi być na pierwszym miejscu. Zawsze. Duch Święty działa w pragnącej Go duszy i wskazuje zawsze bezpieczną drogę. Podążajcie z Nim, wsłuchujcie się w Niego i zamknijcie uszy na kłamstwo i mowę świata. Nie pijcie napoju, którym jest śmierć, mówiąc, nam to nie zaszkodzi, bo żywimy się prawdą. Tak, ale pijąc truciznę, wystawiacie Boga na próbę. Dlatego powtarzam wam, abyście nie słuchali tych, którzy kłamią i trwali wiernie przy objawionej wam prawdzie. Teraz błogosławię was wszystkich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kontemplacja Maryi, rozdział pierwszy, Matka Boża i Matka Nasza, punkt dziewiąty. Pragnę być dla was mamą. A oto słowa Matki Bożej skierowane do nas dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące czternastego roku. Chciałabym, aby wszyscy ludzie uznali władzę mojego Syna. Pragnę, aby byli mu posłuszni, ale cieszę się również tymi nielicznymi, którzy już teraz, zanim ujrzą znaki, wierzą i oddają cześć mojemu Synowi. Chciałabym wam powiedzieć, że miłość, którą was ogarniam, nie mieści się w moim sercu i muszę ją cały czas wylewać na ludzkość. Nie zatrzymam mojej miłości, ale będę was kochać z siłą matki, która oczekuje na swoje dzieci. Tak, czekam na was w niebie. Chciałabym, aby wszystkie moje dzieci były już przy mnie. Wtedy dopiero nie musiałabym się o was obawiać. Jednak kiedy pozostajecie w świecie, bardzo wiele złego może się wam przydarzyć i nie mogę ani na chwilę spuścić was z oczu.
W niebie jest inaczej. Tam nie ma już troski. Jest sama miłość. Nie muszę się obawiać o utratę waszych dusz. Pozostaje mi już sama radość z posiadania miłych mojemu sercu dzieci. Mój syn obdarował mnie ponad miarę. Chcę tę miarę dopełnić moimi dziećmi, które staną się święte. Musicie zrozumieć, że chciałabym, abyście byli do mnie podobni, aby podobać się mojemu synowi. Podobieństwo nabywa się poprzez naśladowanie. Tak jak małe dzieci uczą się wszystkiego od rodziców, tak wy patrzcie na mnie i uczcie się ode mnie wszystkiego. Staniecie się wówczas do mnie podobni, jeśli tylko będziecie ze mną dużo przebywać, a we wszystkich za- zawiłościach waszego życia będziecie zadawać sobie pytanie, jak postąpiłaby moja matka? Postępujcie tak, jak ja, a staniecie się tacy, jak ja. Przebywanie ze mną oznacza rozważanie mojego życia wśród zgiełku własnego życia. Wówczas zgiełk zamieni się w pokój. W każdej chwili możecie korzystać z mojej macierzyńskiej pomocy i rady. Pragnę być dla was mamą. Pamiętajcie, że tam, gdzie ja jestem, tam jest również mój syn. Poddając się mojej opiece, ściągacie na siebie błogosławieństwo Boga. Przebywanie ze mną to spoglądanie na mój obraz w waszych domach. To pytanie mnie o zdanie w trudnych chwilach. To powierzanie mi swojego życia i rozważanie mojego dla upodobnienia do niego własnego. Rozważanie mojego życia to różaniec, w którym ukryte jest całe moje życie ze wszystkimi jego tajemnicami. Życie rodziny powinno skupiać się wokół mnie i wokół mojego różańca. Wówczas nie ma mowy o rozpadzie rodziny. Jestem matką w tych rodzinach, które czczą mnie jako matkę. Jaka matka pozwoli na upadek swoich dzieci? Zawsze jest dość blisko, aby je uchronić. A nawet jeśli zdarzy się, że upadną, zaraz pospieszy im na ratunek.
Posłuchajcie więc, o co was proszę. Chciałabym znajdować się pośrodku każdego domu, tam, gdzie przebywacie najwięcej, tam, gdzie wspólnie rozmawiacie, śmiejecie się i podejmujecie ważne decyzje. Chciałabym, aby mój wizerunek symbolizował waszą więź ze mną. Choć ukryta moja obecność jest pewna tam, gdzie jestem czczona jako matka. Stworzę ognisko miłości w centrum każdego domu, w którym zostanie umieszczony mój wizerunek. Tam, gdzie spotykacie się całą rodziną. Ognisko to nie pozwoli zgasnąć miłości małżeńskiej. Nie pozwoli na nienawiść i zazdrość. Załagodzi wszystkie spory i będzie was napełniało pokojem. To ognisko miłości to moje serce, w jakim będę was chronić, nauczać i prowadzić. To ognisko miłości zapala się i podsyca poprzez modlitwę, wzajemną miłość i cierpliwe ofiary. Przy tym ognisku zawsze powinniście się gromadzić, aby wasze rodziny pozostały silne i spojone więzami nierozerwalnymi. Wprowadźcie moją miłość pomiędzy wasze relacje, a zobaczycie, co się wydarzy. Nauczę was kochać. Nauczę was widzieć się nawzajem moimi oczami. Kocham was wszystkich bardzo i bardzo chcę być blisko was, aby we wszystkim być wam pomocą i wsparciem. Powierzcie mi swoje wszystkie kłopoty, ja się o nie zatroszczę. Błogosławię was, moje dzieci. Amen. Kontemplacja Maryi, rozdział drugi, Matka Kościoła. Punkt pierwszy. Maryja Współodkupicielka. A oto słowa Ducha Świętego, które przekazał nam piątego maja dwa tysiące dziesiątego roku.
Maryja, moja przeczysta córka, miała jedyną drogę do mnie i ona jedyna została wywyższona do mojej chwały jako człowiek. Jej połączenie ze mną miało inną naturę, albowiem była ona moją oblubienicą i matką Syna Bożego. Inna jest łaska dla Matki Boga i natura połączenia człowieka i Boga w tej jedynej świętej istocie była jedyna i niepowtarzalna. Żaden człowiek nie dostąpił połączenia tak doskonałego i żaden nigdy nie dostąpi. Maryja, moja ukochana oblubienica, stała się współodkupicielką całego ludzkiego rodu, a poprzez swoje niepokalane poczęcie była mi jedynym przeczystym dzieckiem, jakie nie narodziło się od czasu Adama i Ewy. Moja jedyna, ukochana córka była ze mną połączona duszą i ciałem, abym mógł w niej objawić odwieczną wolę Boga, jaką było narodzenie Syna Bożego z dziewicy, jednorodzonego Syna Bożego, którego przeznaczeniem było odkupienie rodzaju ludzkiego. Poprzez Jego krwawą i bolesną mękę dostąpiliście, dzieci, odpuszczenia wszystkich waszych grzechów i ponownego wejścia do domu waszego Ojca. Kontemplacja Maryi, rozdział drugi, Matka Kościoła. Punkt drugi. Skutki modernizmu. A oto słowa Matki Bożej skierowane do nas jedenastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku. Skoro wróg Kościoła Świętego wtargnął do wnętrza Kościoła, nie możecie być jemu posłuszni i jego woli pełnić. Musicie rozważyć, moje dzieci, co cieszy mojego syna, a co go rani. Postępujcie rozważnie i bez złości. Ale mój syn w wielu miejscach świata już wołał, jak niegodnie jest przyjmowany i odnowa Kościoła musi nastąpić poprzez takie dusze, poprzez najmniejsze dusze, które ponad wszystko ukochały Pana.
Moje dziecko, Chrystus wiele razy powtarzał wam, jak bardzo upokarza go wasza niewiara i nieświadomość. To wy tworzycie Kościół Boży. Jesteście jego członkami i to, jaki jest Kościół, od was, dzieci, zależy. To na was jest teraz pełna odpowiedzialność przemiany wewnętrznej Kościoła i powrotu do jego korzeni, ale nie w tym sensie, o jakim wam mówią uczeni w piśmie. Nie do apostołów, ale do niedawnego czasu, poprzedzającego czas, w którym szatan został wypuszczony na ziemię, aby rozpoczął swoje dzieło zniszczenia Kościoła Bożego. Wszystkie postawy liturgiczne poprzedzające ten czas były bardzo nabożne i uniżone względem Boga. Modernizm w Kościele Bożym ma na celu zmylenie owieczek Pana, żeby zatraciły wiarę w prawdziwość sakramentów świętych. Ja wiem, że będą wam zarzucali nieposłuszeństwo wobec księży, ale moje dzieci, czy i Chrystus nie był szykanowany, dokonując cudów w szabat? Również On poprzez swoje miłosierne uczynki sprzeciwiał się prawu. Ale czy miłość nie jest prawem samym w sobie? Zatem, moje dzieci, klękajcie na kolana. Tylko wasze kolana mogą odnowić Kościół. Tylko wasze ofiary mogą odnowić serca tego ludu. Nie bójcie się. We wszystkich swoich działaniach kierujcie się miłością do Boga i do ludzi, a nie pobłądzicie. Pamiętajcie, że okazując szacunek Bogu, służycie Mu najlepiej. Nowe prawa w Kościele są tylko prawami ustanowionymi przez człowieka. Wy musicie pozostać wierni Bogu w swoich sumieniach. Mój sługa, a wasz papież wyraźnie pokazuje wam kierunek. Klękajcie, dzieci, na kolana, bo stopień profanacji Boga w dzisiejszych kościołach jest tak wielki, jak nigdy nie był przez wszystkie czasy.
Wynagradzajcie to Panu, bo wielkie są Jego cierpienia zadawane przez najbliższe Mu dusze. Nie bójcie się. I syn mój został okrzyknięty buntownikiem i wichrzycielem. A czyż nie działał tylko z miłości i miłością samą? Tak i wy, dzieci, nie bójcie się świadczyć o prawdziwej obecności Pana w sakramencie Komunii Świętej i klękajcie na kolana, tak jak wam Duch Święty w duszy nakazuje. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bogu niech będą dzięki.